Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie, z tej strony ja, zupacg M S P. <coughs> Przepraszam, ale jestem troszkę chora. Przeziębienie. I w dzisiejszym odcinku, no niestety już nie mam V I P a, jak widzicie. Smutek, smuteczek, ale pojawił się za to nowy motyw na pocieszenie. Hurra, nowy motyw. Mhm. No to od razu wchodzimy oczywiście sobie na początku w zakupy i w odzież, bo w klinice piękna to raczej nic nie będzie. Tego motywu jeszcze nie widziałam ogólnie, a więc może być ciekawie. Queen After. No. O, ta sukienka wygląda jak bardzo podobnie do takiej sukienki z pakietu. Hehe. Oczywiście Lukas sobie zrobię tak, że dodam wszystko sobie do listy życzeń, zrobię sobie sztuczne konta i tak dalej, i tak dalej. Żartuję. Oh my godness, ale śliczne rzeczy. <coughs> Naprawdę bardzo ładne te rzeczy są. Dodamy sobie to do listy życzeń. Aha. Super. Po prostu super. No dobra, mamy zapełnioną listę życzeń. Ciekawe, co tam mam. No ale dobra. Mm, zobaczmy sobie ten cały motyw, ile ma stron. I takie jedną. O nie, to by było najgorsze. W ogóle dzisiaj jest Dzień Dziecka i dostaliśmy prezent z tej okazji. No i ja to wam pokażę. Cztery strony motywu. Czy będzie piąta strona motywu? Błagam, niech będzie, niech będzie, niech będzie, niech będzie, niech będzie. <coughs> No niestety nie ma. Najbardziej jestem ciekawa rzeczy. Pewnie to będą jakieś zamki, korony czy coś. No tak przewiduję. O, jaka fajna korona. Ale wydaje mi się coś, że niektóre rzeczy stąd już były kiedyś na M S P. <coughs> Wow, wow, ale zakochałam się w tych włosach po prostu. I love this. Zakochałam się w tych włosach. Idę teraz sobie na profil. Jestem na siebie bardzo zła. Lak, lak, bag. Kreatywna nazwa. Wchodzę w moją listę życzeń i zobaczę, co ja mam na tej liście. Podoba się, podoba się, podoba się, podoba się. Nie, no dobra, to mi się nie podoba, więc usuwamy. Usunięte. <coughs> Chciałabym dwie rzeczy zwolnić. Zwolniłabym jeszcze te włoski za pięćset Star Coins, ale no szkoda mi, albo tą ramoneskę, ale ona też jest bardzo fajna. Tą sukienkę mogłabym zwolnić, tam tutaj za czterysta Star Coins. No ale nie chcę, no. Kurczę, no. Dobra, zwalniamy tą sukienkę, usunięte.
Oj, niebieską skórę sobie zrobiła. Wow, wiem, że masz V I P a. Ach. No dobra, usunęłam sobie dwie rzeczy, a więc dwie rzeczy mogę sobie dodać. I pierwsze, to sobie, co sobie dodam, to oczywiście te włosy. Są zbyt piękne na to, żebym ich nie dodawała. Mhm, mhm, mhm. Jeszcze coś sobie tutaj dodam do listy. Kupię sobie z innych kont i będę tak sobie dodawać i tak dalej, i tak dalej. Taki żarcik. O matko, jakie piękne szpile. <coughs> Tylko szkoda, że ta bluzka ta jest za diamenty, bo naprawdę mi się podoba. O kurczę, ale rozłożysta. Nie lubię takich. Chociaż kupiłabym sobie. Tak dla beki. W ogóle luczek, który, który się tutaj przedstawia, pasuje mi, ale jedyne, co w nim mi nie pasuje, to jest to, że te włosy tak się jakby nakładają na te kolczyki i to tak bardzo nieestetycznie wygląda. No i to jest ten wielki minus. Te szpilki są mega. Ta torebka może nie aż tak, ale w tych szpilach się zakochałam. Tum tirum titum. Zmieniam sobie kolorek. Tum tirum titum. Na kolorek, który zawsze mam. Tum tirum titum. Dodaję do listy życzeń. <coughs> W sumie mogłabym ją kupić. No ale mi się nie chce. No dobra, już mamy te cztery strony, stąd mi się nic nie podoba. No to, a więc tak, ten motyw oceniam, e, znaczy... Zobaczmy, ile kosztują te spodnie z listy. Bo jeżeli za dużo, to, to nie kupię. Z tej strony mi się nic tak naprawdę nie podoba, oprócz tych spodni. Są ładne. No dobrze. A więc luczka sobie zrobię później, ponieważ teraz nie mam Star Coins i mam zapełnioną L Z. Kitty Zoszunia. Typowy status. Do wyrzutku. Zobaczmy, co masz w tej liście, bo już nie wytrzymuję. Mhm. Mhm. Hmm, czterysta siedemdziesiąt pięć. Mam za mało Star Coins. Hehehe.
Mogłabym jakoś tam poza- pozarabiać, no ale cóż, nie chce mi się. Mogłabym ci kupić sukienkę. W ogóle nie wiem, jak <coughs> niektórzy ludzie mogą mieć tak małą listę życzeń. Przecież to jest niewykonalne. No patrzcie, patrzcie. To jest za dużo pięknych rzeczy. Te warkocze mi się podobają tak strasznie, że ja ich po prostu nigdy nie wyrzucę z listy. Zostaną one, dopóki ich nie kupię. Mm. Ta bluzeczka mogłabym ją sobie w sumie teraz kupić. Um, albo coś bym mogła z listy sobie kupić teraz, w tym momencie. I myślę, że to by była właśnie... Kurczę, wszystko za drogie. Kurczę. Mogłabym wyrzucić w sumie tą sukienkę, bo nie za bardzo mi się tak bardzo podoba. O matko. I odcinek będzie tylko z tego, jak wyrzucam rzeczy z listy życzeń. Super! Dobra, jedna rzecz na listę życzeń. Zuzia. Przepraszam. Myśl, Zuzia, myśl. Ła, moja noga, uderzyłam się. Nie, no nie wiem, co dodać. Kurczę, no. Dodam te spodenki. Bo mi się podobają. Bo są ładne. I dodajemy. Chociaż dodałabym jeszcze jakąś bluzkę. Albo bym sobie kupiła. W sumie. W sumie tak. Kupiłabym sobie taką bluzkę do luka, żeby nie było. Żeby nie było. Róża ma być biała. Albo chociaż taki kolor przypominający biały. A gałąź bardziej taka inny zieleń. O, no niech będzie, że taka. W ogóle na zielonej szkole jak byłam, to bardzo mnie komary pogryzły i teraz ciągle mi to przeszkadza. Mm. No dobra, mamy bluzkę z tego nowego motywu. <coughs> Przepraszam, po raz kolejny. Przejdźmy do kliniki Piękna, w której, jak mówiłam, pewnie nic nie ma. No, oczy, brak. Makijaż, brak. Nosy założę się, że nic nie ma. No, oczywiście, że brak. Usta, brak. Chociaż chyba się ich kolejność zmieniła. Ale nie wiem. W ogóle szkoda, że nie można sobie przepisywać y, rzeczy z kliniki Piękna. To by było bardzo fajne.
Skórki brak. Ale te usta mi się podobają. Bardzo mi się podobają, bardzo ładne. Te oczy dwukolorowe, się w nich zakochałam i dlatego kiedy jeszcze byłam V I P-em, sobie je kupiłam. I chodziłam po buniakach. Dobra, więc teraz zobaczmy sobie rzeczy, które mnie tak bardzo, bardzo interesowały. I pewnie będzie jedna strona klasycznie. No ale nie wiem, nie wiem. Mm. Matko Boska, lagi, why? O, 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 nie ma lagów. Dobra. Może coś sobie do, do pokoju kupimy. <coughs> Te serce bym sobie, sobie, sobie kupiła. I po raz kolejny przepraszam, że przed chwilą kaszlnęłam. I kupujemy. I te rzeczy oceniam, zaraz wam powiem na ile. No. Te oto rzeczy oceniam na siedem na dziesięć, a tamte oceniałam też na siedem na dziesięć, tak myślę. Animacje. O, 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 o! Coś, co Juju kocha. W sensie ja kocham. O, ale fajna animka, siedzi sobie na tronie. O, ale super animka. Nie wierzę, jak taka animka mogła powstać. O matko, jestem zakochana. Zakochałam się po prostu w tych animkach wszystkich. Oprócz tej za dwieście pięćdziesiąt. Korona w ręce i co? Co, co robisz z tą koroną? Zakładasz ją? O my god, zakłada! <coughs> Przepraszam. Chociaż to za pięćset pięćdziesiąt mnie bardzo kusi. No nie wiem, nie wiem. Ta za czterysta dwadzieścia pięć, zobaczmy, co to jest. A później tą za trzysta zobaczymy. Ym, nie. Tam za trzysta, uwaga, jak to będzie wyglądać i co? Yy, okej. Bardzo, bardzo dziwna animka. Yy, a więc ta za dwieście, za pięćset pięćdziesiąt moim zdaniem jest naj, nawet ładniejsza niż ta z V I P-a, a ta za diamenty jeszcze jej nie widziałam, a więc zobaczmy sobie ją. Bo te za sześćset cztery to jest bardzo dużo takich, które jak ta siedzi i se, i se tylko siedzi. Bardzo dużo jest takich na wysypy. Oj, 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 oj.
Czesanie włosów magicznych, tak? Nie kręci mnie to. O, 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 tu, tu, ru, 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 tun, tun, tun. Tarki? No otóż tak. Myślę, co uważam, że animkom dam takie sześć na dziesięć, bo najwięcej dała ta animacja za pięćset pięćdziesiąt. No i tutaj klasycznie tylko jedno tło, którego nie kupię. I to jest to tło, co było tutaj. I zobaczmy sobie w całości. To jest jakiś taki chodniczek, kwiatuszki, kwiatuszki, altanka, altanka mi się tak podoba stąd. No i to tło oceniam na dziesięć na dziesięć. A więc cały motyw dam takie mocne dziewięć. No bo podoba mi się. <coughs> Po raz kolejny przepraszam. A więc tak, recenzja motywu doszła końca, a więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, abyście nie przegapili żadnego innego filmu oraz abyście zostawili w komentarzu nick, swój nick, a może dam Wam coś z L Z, ale z innego konta i napiszę na privie, że to ja. A i P S, e, wysyłajcie ten film do innych, aby wszyscy dowiedzieli się o tym kanale. No to pa pa!